Dobry wieczór, dzień dobry, drodzy Państwo, jesteśmy już po jubileuszowej gali Kaszuby Biegają w Kartuzach. Z nami gospodarz tego pięknego miasta, pan burmistrz Mieczysław Grzegorz Gołuński. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór wszystkim tym, którzy kochają Kaszuby biegają.
Panie burmistrzu, dzisiaj mnóstwo podsumowań, wspomnień, jeśli chodzi o dziesięć lat historii tej biegowej przygody na Kaszubach, no ale też mnóstwo planów na przyszłość, czyli pierwszy bieg dookoła Kaszub. Inicjatywa, która ma wystartować z Kartuz, obiec całe Kaszuby, wrócić z powrotem do Kartuz, promując przy tym światowy zjazd Kaszubów. Bardzo proszę parę słów, co przed nami?
Tak, to oczywiście wyzwanie chyba dla nas wszystkich, największy bieg, który będziemy właśnie tworzyli, a który ma doprowadzić nas do takiej jedności Kaszuby biegają, ale też również ma zaprosić nas wszystkich do Światowego Dnia Zjazdu Kaszubów w Kartuzach, który odbędzie się właśnie na, w przełomie miesiąca lipca. Słuchajcie, to ogromne wyzwanie dla nas wszystkich i ogromna radość, że właśnie w Kartuzach w stulecie praw miejskich siedemdziesiąt etapów, siedemset kilometrów, które zapowiada najważniejszą imprezę na Kaszubach. Światowy Zjazd Kaszubów, który odbędzie się w Kartuzach. Ten bieg jednoczy nas wszystkich. W jedności jesteśmy silni i właśnie wspaniała edycja Kaszuby biegają ma być początkiem wspaniałego spotkania wszystkich Kaszubów w Kartuzach.
Panie burmistrzu, myślę, że to będzie też takie zwieńczenie dziesięciu lat Kaszuby Biegają, tej największej imprezy biegowej w Polsce Północnej. stu lat Kartuz jako miasta, jeśli chodzi o prawa miejskie. No a także zwieńczenie tych wszystkich lat biegów w Kartuzach. Przecież Kartuzy od lat są nie tylko stolicą Kaszub, ale przede wszystkim biegową stolicą Kaszub. Może troszkę wspomnień, jak ta biegowa historia w Kartuzach wygląda.
To znaczy, to, to prawda, rzeczywiście, gdy wrócimy historią, gdy po, po, przyjrzymy się początkom, które były, były to może niewielkie jeszcze ilości osób, które przyjeżdżały na to, ale z każdego biegu na bieg rozkręcało to się, znacznie więcej osób przyjeżdżało. To świadczyło o tym, że ta impreza jest bardzo potrzebna tutaj na Kaszubach. Promujemy piękne widoki, piękny region, wspaniałe lasy, które są i otaczają nasze kaszubskie wsie i miasta, więc całe Pomorze właśnie jest taką kolebką biegową, Kaszuby biegają. I tym właśnie chcemy promować nasze przepiękne Kaszuby, nasz region, naszą mowę ojczystą, jaką jest język kaszubski, ale również i wspaniałych ludzi, którzy tworzą rodzinną atmosferę właśnie w cyklu Kaszuby biegają.
No i też możemy zaobserwować dziesiątki ambasadorów Kartuz, którzy biegają w całej Polsce. Myślę, że właśnie dzięki imprezie Kaszuby Biegają jest ich coraz więcej, coraz liczniej widać nazwiska z Kartuz, promujące właśnie miejscowość Kartuzy, miasto Kartuzy. No i tak jak już wspomniałem, zwieńczeniem tego będzie w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego bieg dookoła Kaszub. Panie burmistrzu, już tak podsumowując, z kleką, która dzisiaj została wręczona przez pana dyrektorowi cyklu, wyruszymy przez całe Kaszuby, promując zdrowie, aktywność fizyczną, Światowy Zjazd Kaszubów w Kartuzach. Bardzo proszę już tak zaprosić na to, co przed nami, na to wielkie wydarzenie.
Już dzisiaj zapraszam ósmego lipca na zjazd, ale pamiętajcie, w maju, na początku maja rozpoczynamy ogromny bieg w koło Kaszub, który jest początkiem i zaproszeniem do tego światowego zjazdu Kaszubów, tu w Kartuzach. Zapraszam dziś wszystkich, którzy kochają Kaszuby, przyrodę i sport.